Ja oczekuję od kandydata w dziale finansowym takiej podstawowej wiedzy finansowej, ale też właśnie takiego mindsetu, y, który pozwoli tym ludziom y, zadawać właściwe pytania, połączyć właściwe kropki, wyciągnąć właściwe konkluzje. Co jest też bardzo ważne, to jest to, żeby ten człowiek był w stanie operować, komunikować się ze swoimi partnerami biznesowymi w działach komercyjnych, w działach wśród naszych wewnętrznych klientów, tak żeby ci ludzie byli w stanie zrozumieć, o czym on mówi. No, u nas w firmie bardzo fajnie to do tego podeszliśmy, bo nawet nazwa stanowiska, nazwa postawy działu finansów to nie jest biznes partner, to jest copilot. Czyli mówimy, że mamy tego prezesa, który jest pilotem, natomiast my jako dział finansów jesteśmy tym kopilotem, czyli jesteśmy drugą osobą w firmie, która pozwala nawigować firmę przez różne zawirowania i wyzwania rzeczywistości. Dział finansów, wydaje mi się, że przez kolejne kilka lat przejdzie właśnie z, z roli takiej wspierającej na rolę drive'ującą. Będziemy jakby wskazywać kierunki, którym organizacja powinna pójść i będziemy jakby wpływać na decyzje, które zostaną podjęte właśnie celem tego, żeby organizacja poszła tam, gdzie my jako dział finansów wskażemy.